Mhm.
Tak, mamy już?
Mamy.
No, Bożydar już jest, nasz umiłowany Bożydar jest przytroczony. Wyczyścimy go. Tak Boże, musisz być ładny i czysty. Tak? I potem będziesz wyglądał z siodłami. Tak. Brzuchem. Myślę, że Bożydar chce być gwiazdą w kamerze. Tak się pięknie patrzy do kamery. Tak, Boże. Posuń się. Tak, stój. O, tak pobieżnie do kamery to akurat będzie. Dobrze. Hopla. O. O. Brzucha. A już. Brawo. Tak. Tu. Tu. No nie. Hopla. Nie. Super. Super, chłopak. Super, chłopak. Zły chłopak, tak. Zły chłopak. Tak. Staj. Bożo. Tak. Trzymaj. Hopla. Tak. Dobra, już. Staj. Hop. Hop. Tak. Tak. Brawo. Brawo. Daj, powiedz mi różkę. O, tak. Tak. Okej. Super. Super, Bożydarek. Dobra, osiodłamy go szybciutko. Tu w zasadzie nie ma żadnych problemów. Jak zwykle ciężkie siodło. Hopla.
Boże. Boże, zaraz dobrze. Psy, proszę stąd pójść. Tu się siodłamy. Hopla. Oczywiście trzeba stopniowo podciągać, tak jak przy każdym koniu. Tak, to jest taki moment, zwłaszcza przy młodym koniu, że warto to zrobić delikatnie, spokojnie. O, powolutku. On to bardzo ładnie akceptuje, ale lepiej jego cierpliwości nie wystawiać na próbę, bo po co? Chcemy mieć jego współpracę, tak? Ja sobie go zaraz... O, sobie tak postoi. Ja sobie go potem podciągnę. Jak chodzi o ogłowie, tu jest mały taki trik, ponieważ on na ogłowiu chodzi od niedawna, przedtem chodził na kantarze. Także po pierwsze ważne, do tego konia, zresztą do każdego młodego konia, jak mi się wydaje, warto mieć ogłowie z nachrapnikiem, tak żeby wędzidło stabilnie sobie spoczywało w jego pysku, w sensie w pysku Bożydara. Natomiast jak chodzi o samo zakładanie ogłowia, ponieważ Bożydar jest koniem delikatnym, to jest normalne, że koń młody może się bać tego. To trzeba powolutku. Niech on nam pokaże, to jest super. Niech nie będziemy tutaj... Powoli, powoli. Tak jak mówię, jeszcze niedawno ten koń chodził tylko i wyłącznie. Chodź, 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 chodź jeszcze raz, chodź jeszcze raz. Chodź, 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 chodź. Ja za chwileczkę powiem o sposobie wiązania młodego konia, żeby był bezpieczny. Skupię się na razie na włożeniu ogłowia. Tak? Powolutku, powolutku. O, Bożydar nie jest mały, także a ja wiem, że tego nie lubisz. A ja nie lubię się wspinać na paluchy. I teraz tutaj jest trik, ponieważ żeby on się nauczył, zresztą przy tym sposobie, oczywiście nie zawsze trzeba będzie tak to robić, bo on dosyć szybko to zaakceptuje i nie będzie się denerwował. Natomiast na samym początku, jeżeli konia ubieramy w ogłowie i on ma z tym problem, to dobrze jest po prostu to ogłowie rozpiąć, także mam tutaj wędzidło, tak? I teraz delikatnie sobie włożę wędzidło. Hopla. Tak. Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Misiu, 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 jeszcze raz, jeszcze raz. To się nic nie dzieje. Chodź. Konie. O. Cierpliwie.
Powtarzamy sobie spokojnie to wszystko. Nawet powiedziałabym, że nie jest w tym momencie, wcale nie uważam za błąd podanie mu po prostu jakiegoś smakołyka, żeby on sobie dobrze kojarzył wędzidło i od razu zaczynał je żuć. Żeby mieć nad nim kontrolę, ja mu nie ściągam póki co kantara taśmowego z głowy. Nie, no misiu, ale się pokazałeś. No wczoraj to wyglądało troszeczkę lepiej. Ale to nic. A, o, o, spokojnie. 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 O tak. Już wędzidełko ma. To jest pewien problem. No. Może wydawać się dosyć niewygodnym sposobem, ale to w miarę pokojowymi metodami można tego konika ugrać. Ja akurat mam jeszcze takie sprytne ogłowie, które ma karabinki, także w ogóle mam ekstra. O, proszę, już ma ogłowie. Tak jak mówię, to jest jego trzeci występ ogłowiu. Także trzeba mieć dla niego troszeczkę cierpliwości i wyrozumiałości, bo to jest dla konia dosyć mocny stres. Operowanie wokół jego uszu i jego paszczy. Chodź, Aciu. Ale już mamy. No, wczoraj to wyszło dużo łatwiej, ale powiem tak, cieszę się, że akurat na filmie będzie ten cięższy przypadek, bo będzie wiadomo, co z tym robić i czemu się nie martwić. Że coś takiego, no, zachować spokój, spokojnie sobie robić swoje. O, tak jak mówię, ja tutaj zrobiłam błąd, bo ze względu na jakby kamerę nie wzięłam sobie żadnego ciuciu do paszczy, ale akurat ja nie do końca uznaję podawanie smakołyków za coś koniowi w czasie zajeżdżania, bo to nie o to chodzi. Natomiast tutaj, żeby jakby zachęcić go do żucia i do zaakceptowania wędzidła, można by mu tu spokojnie podać jakieś coś dobrego, żeby się wędzidłem bawił. O, mamy już sobie go na ogłowiu. Jeszcze obiecałam parę słów na temat wiązania młodego konia. A młode konie, żeby się nie odsadzały, to jest koń... Chodź, chodź. To jest koń młody, on nie ma doświadczenia. I żeby nie czuł się zestresowany faktem, że jest uwiązany, ja go nie wiążę na sztywny węzeł. Biorę długą linę, bardzo, bardzo przydatna rzecz. Owijam ją kilkakrotnie wokół koniowiązu.
Także, tak jak widzieliście, koń się cofał, ale nie miał oporu na głowę. Gdyby spotkał się z tym oporem, mógłby wpaść w panikę i zacząć się odsadzać. Oczywiście mogłoby się to skończyć tym, że pęknie kantar i na przykład koń mógłby zarejestrować, że o fajnie, jak się odsadzam, to jestem wolny. Koń mógłby dać nogę i wtedy cała zabawa, prawda, jest trochę zepsuta. Natomiast tutaj on nawet jak pociągnie do tyłu, to cały czas jest na uwięzi, tak? Ja mam cały czas nad nim kontrolę, a on z kolei nie ma tej możliwości zaparcia się i stanięcia dęba czy zerwania kantara. No, gościa mamy już ubranego, tak? Jest bardzo grzeczny, tak, nic zażywego. I weźmiemy sobie, no już nie mamy możliwości go wzięcia w teren, ale weźmiemy sobie go na ujeżdżalnię. Nie wiem, czy sięgnie tam przedłużacz?
Zaraz za wami idę.
To tam jest duży ten przedłużacz, także wiesz, spokojnie możesz go, wiesz, filmuj go nawet jak idzie, wiesz, nieważne co ja tam gadam.
Mhm. Mhm.
Ja chcę, żeby był, wiesz, dokumencik.
Tak, tak.
Weź sobie ten przedłużacz i go odwijaj i my sobie pójdziemy z Bożem.
Mogę ci pomóc?
No, możesz.
Może tak iść.
Wiesz co, weź to
Dobra.
i idź obok mnie. Szybciej! Szybciej. Pomożesz? Nie, Michał. Chodź, pomożesz.
Widać coś jeszcze?
Tak.
Ola, widać jeszcze coś?
Tak. Chodzi o to, pomożesz mi to odwinąć? No, tak.
Dobra. No, była przerwa w nagrywaniu, bo nam się prąd wyłączył z kamery. On na ujeżdżalni, warto jest na nowym miejscu go oprowadzić, żeby on się zobaczył. Dobra. Szkoda czasu i światła. Światła nie chodź. Chodź. Żeby ci tu poprawić. Poprawimy ci tu. Zającu niedobry. Tak. Chodź, chodź. Chodź, Boże. Jedziemy na Bożuchnę się ładować. O Boże. O Boże, jaki on jest wielki. Za jakie grzechy na takiego olbrzyma muszę wsiadać. Chodź, olbrzym. Halo.
Coś mi przy tym. Trzy.
Nie biegaj, kwiatek!
Trzymaj. Lecę po telefon dzwoni.
Ale.
Nie.
Nie no, po prostu zajebista kaseta. Idź!